No i wymieniamy oponę ponownie. Po dziewięciu miesiącach zaledwie muszę wymienić oponę. Już jest łysa. Niewiele jej zostało, mam nową, taką samą. A chyba nie ma za dużego wyboru, jeśli chodzi o Piaggio. A pod poprzednim filmikiem a, ktoś tam zasugerował, że tak naprawdę niepotrzebnie używam ściągacza, aby, aby wyjąć to. Bo tak to wygląda, tak? I żeby zdjąć koło, które jest tutaj, ja muszę wyjąć to. Tutaj jest takie łożysko i to łożysko siedzi sobie na tym sworzniu. No i ktoś powiedział mi, człowieku, przecież tego w ogóle nie trzeba, tego nie trzeba w żadnym wypadku ściągaczem traktować. Przecież to można normalnie, normalnie, to normalnie schodzi, tak? I jeszcze dodał, coś co mnie bardzo rozbawia za każdym razem, jak dbasz, tak masz. Jakbym czyścił i dbał o to, to by nie było tutaj korozji. No przecież to proste, tak? Proszę, jak wyczyszczę rurę wydechową, to korozja mi się tutaj nie pokaże. Co za bzdura. Nie dajcie sobie wmówić takich głupot. To jest po prostu nic innego jak e, fuszerka Piaggio i tyle. No po prostu jest słaby materiał, kropka i tyle. O, źle zaprojektowane, nie mam pojęcia. A nie powinno być tak według mnie. No ale no umówmy się, no nie będzie tak źle. A kluczy tak samo jest potrzebna e, cała masa. No ale, ale, ale pal sześć z tym. E, uważajcie, jak będziecie wyciągali tam po drugiej stronie tłumika jest taka, jest taka uszczelka. Delikatnie z tą uszczelką, żeby to wyszło. Jeszcze jedno, na samym początku, zanim wyjmiecie to ramię w ogóle, wiecie jak to działa, tak? Te śrubeczki trzeba wyjąć, wykręcić, a znaczy się. I tutaj wisi, tutaj wisi ten czujnik od, od A B S-u. E, odkręćcie go proszę. A dlaczego? No bo jak będziecie to zdejmowali, coś tam się wam urwie i tak dalej, może być problem. Lepiej, lepiej dmuchać na zimne. A w moim wypadku, w moim wypadku korozja, jak widać, jest sporym problemem. Ocean jest tutaj zaraz, zaraz za domem. Tam jest ocean. Spokojny zresztą. A i u mnie wszystko skorodowało, ja musiałem zacząć tutaj to wszystko pryskać W D czterdzieści, bo to już, to już było nieprzyjemne. Gdybyście parkowali pod chmurką, podejrzewam, że macie podobny problem jak ja. A co jeszcze? Spojrzałem tutaj na dół, a i tutaj jest ten taki wypustek, który my mamy, w którym ja trzymam pompkę. Za chwilę ją pokażę. Chodzi mi o tą pompkę. Tak. No bo gdybym któregoś dnia złapał jakąś, jakąś oponkę, no to zawsze można sobie tym napompować.
E, są troszeczkę większe e, od Chińczyka. Ten akurat jest taki mądry, bo ma jeszcze latarkę. Jak poszukacie, jestem pewien, że znajdziecie dokładnie taki sam ma latarkę. Można ładować telefon. No i co ja zobaczyłem? Tam jest... Ja, ja ciągle mam problem z miejscem, tak? I zauważyłem, że tam jest sporo miejsca. No, na ile jest miejsca? No nie wiem, no to bym mógł wsadzić spokojnie, tak? Po tej stronie jest to samo. Nie wiem, czy zauważyliście, ale ja wyrzuciłem sobie tutaj to urządzenie, które nie wiem, co naprawdę robiło. O, ale wyrzuciłem, dzięki temu mam więcej miejsca. Spójrzcie proszę na geometrię, może nie na te pieniążki z Meksyku, ale tutaj to też mogłoby iść trochę niżej, miałbym więcej miejsca, tak? A, także nie wiem, zastanawiam się, czy tutaj nie zadziała, czy jeszcze trochę sobie tego miejsca nie powiększyć. A zastanawiam się już nad nowym motocyklem, bo ten już ma a, czterdzieści parę tysięcy mil i to już jest blisko tego, kiedy, kiedy różne dziwne rzeczy w tych motorach się dzieją. A ja jeżdżę bardzo daleko, w związku z tym nie mogę sobie pozwolić na to, żebym stanął gdzieś na drodze. Zdarzyło mi się to raz i więcej nie chcę. A spojrzałem na nowy model. Jakieś dziwne rzeczy tutaj mają. Poza tym elementem, to zdaje mi się, że jest zintegrowany. Tutaj jeszcze coś dołożyli. Także tak naprawdę przestrzeń bagażowa mi się zmniejszyła, co mi się trochę nie podoba. No ale nic, tu jeszcze ten projekt jeszcze nie został dokończony. Zawsze coś. Zawsze coś. To jest ładowarka a, z, razem z miernikiem akumulatora. Gdzieś tutaj to wpakuję. Nie wiem, ile czasu już mi to zajmie, żeby to robić, ale zawsze coś jest. A także nie dajcie sobie wmówić e, e, czego w stylu jak dbasz, tak masz. Od wyczyszczonego motocykla e, nagle on nie przestanie korodować, tak? To, to tak to nie działa. No, no pewnie, że cieszy oko, tak? No cieszy oko, no. A mi tutaj facet walnął z boku. Ja tego nawet nie naprawiam, bo i po co? Pytanie, czy, czy coś to zmieni? Nie wiem. W moim wypadku akurat czym gorzej wygląda, tym lepiej. Złodzieje się nie spoglądają zbyt ochoczo na mój motocykl i, i, i tak niech zostanie. Także moim zdaniem, powtarzam, moim zdaniem jednak ściągacz jest potrzebny. Ja posłuchałem tego gościa na necie niepotrzebnie, a i, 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 a, i męczyłem się jak głupek, bo teraz trzeba było tu wkładać, kombinować. Chyba nawet tutaj trochę tak, proszę. A, porysowałem to badziewie, bo to nie chciało zejść. Jak dbasz, tak masz. Co za głupota. No co za głupota, no. Tak. Korozja ustąpi tylko dlatego, że będę dbał o swój motocykl, tak. Do, do, do sypialni go wsadzę. Nie.
A, pamiętajcie, to jest tylko narzędzie. A, w moim wypadku e, urządzenie do dojeżdżania do, do pracy i nic więcej. E, nie mam jakiegoś, e, jakiegoś sentymentu do tego e, motocykla. E, mnie to tak naprawdę mało interesuje. A e, przychodzi weekend, najchętniej to bym w ogóle na niego nie patrzył, ale no jest jak jest. A, a jeszcze jedno, w poprzednim filmiku e, wspomniałem, że był pomalowany. Tak, był pomalowany. Spojrzałem sobie na ten film, był pomalowany. Najprawdopodobniej właściciel sobie to pomalował i tyle. E, bo przedtem znalazłem tylko jeden filmik, który pokazywał, jak się, jak się ściąga koło. Był akurat e, nawet chyba nie po angielsku, z tego co pamiętam. Nie pamiętam. Nie pamiętam. No ale to malowanie akurat nic nie pomaga. To co zrobię potem, to nasmaruję go troszkę, troszkę jakimś tawotem na przyszłość, ale tak, następna wymiana za dziewięć miesięcy. Po dziewięciu miesiącach wymieniam koło. O, jeszcze jedno, tak się zastanawiam, bo trochę szybko mi te koło poszło, według mnie dziewięć tysięcy, nie pamiętam ile to mil było, ale to jest mały problem tutaj. Ja nie mogę kupić gumek. Tutaj, gdzie mieszkam, po prostu nie ma części. Piaggio w ogóle nie dba o klientów w Stanach Zjednoczonych. W ogóle, to znaczy w ogóle. Nie ma, nie ma. Ja jeszcze nie dzwoniłem do Mexico City, ale może tam będzie. I te gumki tutaj trzymają cały silnik i cały napęd niejako, a nadają mu kierunek. Jeżeli tam jest trochę luz, to opona lekko sobie tak chodzi lewo i prawo, tak? Ja podejrzewam, że to może być przyczyna, dla której tak szybko mi, tak szybko mi a, ta opona a, się zdarła. Ona po prostu nie szła prościutko. To, to może być, może być przyczynek do tego. Ja to, ja to naprawiłem nędznie, ale naprawiłem. Teraz to już, teraz to już nigdzie nie biega. A wsadziłem po prostu dookoła, wsadziłem. Od czasu do czasu muszę to poprawiać niestety. Takie badziewie tutaj, no i to powoduje, że to stoi dęba. Nigdzie się nie rusza. A. Tak, Piaggio. To tylko Piaggio.